Co tam?
No starzy, bo.
A nie, tutaj chciałem panu Colinowi coś pokazać tylko a propos warsztatu.
To mi też pokaż.
Mm. Nie, bo pan się będzie denerwował, a tutaj z Colinem to załatwię na spokojnie.
O, dzisiaj też wkurwiony w sumie jestem.
<laughs> To może jutro załatwimy, co?
O masz, kurwa.
Nie, no dobra, kurwa.
Ała! Jesus.
Giłu.
Zdzieliłem Stacha, kurwa.
Ja Moment.
A może ci się należało, kurwa, faktycznie?
Ale za co w takim razie? Jak mi się należało, ale to za co? Moment, nie widzę, gdzie te okulary zgubiłem, no ja pierdolę, no.
<laughs> Stachu już wkurwiony, no ja pierdolę, kurwa.
Kurwa. Czekaj, no ja Gdzie, moment. A, dobra, znalazłem.
Siema, Stasiu.
Ała, tak po głowie.
Nie chciałem.
Mhm.
Gdybym chciał, to by było mocno.
Jakbym pana nie znał, to bym uwierzył.
Stasiu, jesteś, kurwa, niemiły, a na takich niemiłych mam coś, kurwa, za lodówką.
Idziemy zobaczyć tą lodówkę w takim razie. I co tam mamy?
Myślałem, że kałacha wyjmie. <laughs>
O cholera.
Nie mam żadnych, nie mam broni żadnych oprócz, kurwa, białych. Zrobić ci filekciki z łokci?
Z łokci nie, ani z łopatek też nie. Prosiłbym, <laughs> jednak nie.
Czekaj, zobaczę, co tam jeszcze mam z tyłu. Na robotę może jechać, zobacz, masz łom.
Wow, ale... Taki łom, no. Że to będzie problem to wytłumaczyć, cholera. Co ja mam powiedzieć?
Wygląda...
Co, a jak przyjdzie policja, to jest co powiem?
No, ty...
Grałem w High Life'a i mi się spodobał łom i... Czy jak? No kurde.
Nie, no wiesz, to wygląda jak rabuś, nie? No nam jest potrzebny, bo my brechą odginamy blachę, nie? Ale urzędnikowi po co łom?
No właśnie. Dokładnie, dokładnie tak. Ładnie wygląda, podoba mi się, szanuję, ale...
Żeby...
Gdzie, no gdzie ja bym to... No gdzie, no nie, by wystawał mi tutaj spod kurtki, nie, bez sensu.
No nieźle. Coś to ci dam, to sobie w domu schowasz, może nieraz się brecha przyda.
Nie, nie, dziękuję.
No dobra.
Ale ładny, ładny, podoba mi się. Zazdroszczę, kto może nosić, zazdroszczę.
Dzięki, dzięki. Głodny jesteś, Stasiu?
Też nie, też nie. Mam kanapki.
Może
Sam robiłem i ja go gotowałem na twarz.
No właśnie bagietę kupiłem.
Jaka badę... Wow, ale jaka długa.
No do jedzenia.
Nie, dziękuję. Nie, nie, nie.
Coś gryzka masz?
Nie, nie będę... Proszę mi, nie wkładać mi tego do ust, proszę, <laughs> dziękuję. To weźcie go.
<laughs> Weźcie go. Stasiu!
Co tam? No ale nie no.
Dachu nadziej się kurwa na ten, <laughs> na bagietę.
<laughs> Dziękuję bardzo. Ja się nie będę wycierał w ten ręcznik.
Ma być spokój.
Le, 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 le.
Mówię, że spokój ma być.
Bo to historia o Siergieju, co tak obiecywał, że przybędzie, to na bank przybywał.
Widokiem.
Le, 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 le.
I co jeszcze?
O nic, Stasiu, ja to chyba się pifik na tej sofie zaraz.
Ale wiesz co, ja też mam taki plan, jakoś się drzemnąć. Długi dzień, cholera.
No, bardzo długi. Colin pilnuje syfu.
I dobrze. Ja mam do niego skargę na mechaników, ale to z nim to załatwię.
Na niego masz?
Nie, właśnie nie na niego, na chłopaków ogólnie.
Sanepid pełną parą. Stasiu.
No.
Kupię ci jakiś samochód, ale mi tego sanepidu nie przysyłaj, to co?
Tutaj sanepidu nie. Potem ja nie przyjmuję łapówek też, proszę pana, także na spokojnie.
To nie łapówka, to podarunek.
Ale nie, nie, moment, ja to wyjaśnię tą sprawę.
Stasiu, znamy się nie od dziś.
To nie będzie jakiś konflikt, to nie będziemy robić problemów.
Uznajmy to żaden konflikt nie...
Załatwimy to polubownie, tak jak lubię, bo nie lubię konfliktów.
Tak, załatwimy to po męsku, czyli jesteśmy przyjaciółmi, to ci kupię samochód.
Kurwa. Przepraszam, znaczy, ale pan się wpierdalasz.
<laughs>
To nie jest Zaruso, to jest Severo.
Inaczej. Ja to załatwię polubownie, a pan się wpierdalasz i pan tu robi jakieś, nie wiem, mi tu jakieś łapówki Nie, ja się nie zgadzam.
Szef był,
Ja nie biorę pieniędzy. Ja chcę, żeby był spokój na mieście. Ja to sobie to załatwię z panem Colinem.
Stasiu, Stasiu.
Co? Kurwa, nie
Jeden Sanchez w tą czy w tą nikomu nie zaszkodził, no.
Severo, nie?
No nie, nie, dziękuję. Nie, nawet nie chcę.
Na pewno?
Proszę pana, ja zarabiam pieniądze, ja pracuję i
Dobrze, uznajmy, że rozmowy nie było.
dokładnie, proszę pana, jestem w stanie sobie kupić auto.
Co? To go przejedź. <laughs> Zajebista rada, Nie, kurwa, chcę mnie zabić. Przejedź. Nie.
O chuj, dobra, to nie ja.
Kurwa. Ja spierdalam, popierdolę stąd.
Siedzimy i siedzimy.